Witam Was, jest piątek, dwudziesty czwarty dzień października. Jutro w sobotę jest weryfikacja do Mistrzostw Polski. O, o kurczę. Do Mistrzostw Polski juniorów i weteranów. Wczoraj ukazała się lista zawodników mojej kategorii plus sześćdziesiąt lat Open. Jest razem ze mną sześciu zawodników. Jednego zawodnika znam. Zydorczuk zajął w ubiegłym roku drugie miejsce. No i pozostałych zawodników nie znam, chociaż nazwisko Grzegorz Zieliński jest mi znane. Jest to bodajże mistrz świata weteranów z kilkunastu lat, kilka lat temu. Miał taką budowę, że chyba to była kategoria plus sześćdziesiąt lat, że nie dowierzali, że on ma tyle lat i tam musiał specjalnie, sprawdzali jego dowód osobisty. No w każdym razie z, z nim startowałem na początkach swojej kariery właśnie w latach dwa tysiące siódmym, ale on był w kategorii wyższej, a potem startowałem również i chyba nawet mi się udało go pokonać. No ale potem on rozrósł się dużo bardziej i odnosił sukcesy. I po tym sukcesie to już nie sta-, na Mistrzostwach Świata to już potem nie startował. I jest jeszcze jeden Grzegorz, zdaje się Grzegorz Niewiński. Jeżeli to ja dobrze zobaczyłem na Facebooku, to on startował, e, również też w biegach, w maratonach. No i na Facebooku ma taką pozę właśnie bicepsy przodem i jak na biegacza, no to tam były bicepsy porównywalne z moimi. Także konkurencja się zmieniła, znaczy się konkurenci się zmienili, doszli nowi i ciekawe, jak to będzie. <clears throat> Teraz zrobię drugą serię.
W innym. Po wczorajszym intensywnym treningu, jednak intensywnym, mój przód barków i właściwie połączenie przodu z bokiem jest takie dosyć bolesne. I jak to było widać w pierwszym ćwiczeniu, miałem problem ze zrobieniem pierwszego powtórzenia, no ale potem już jakoś poszło. No w ogóle według tej listy startowej to Mistrzostwa Polski juniorów i weteranów, jeżeli chodzi o weteranów, są dosyć kiepsko obsadzone. Zawodnicy się jakoś nie garną, chyba wszyscy chcą startować na <laughs> Mister Olimpia. No, tydzień temu były zawody w Grodzisku Wielkopolskim, także tam był Puchar Polski, no i chyba dlatego część zawodników już nie startuje właśnie w zawodach o Mistrzostwo Polski. Oprócz tego tam będzie jeszcze rozgrywany Grand Prix Gorzowa Wielk- Wielkopolskiego, no ale też nie jest to za bardzo obsadzone. Jest właśnie za to dużo kobiet i na Mistrzostwach Polski juniorów i weteranów, dużo weteranek, także kobieca polska siła rośnie. Zamieszczę właśnie listę startową swojej kategorii i bodajże tam jest zawodnik, lista też zawodników do lat sześćdziesięciu, czyli pięćdziesiąt do pięćdziesiąt dziewięć.
No i te ćwiczenia, które teraz pokazałem, tę serię powtórzę jeszcze raz i to będzie koniec mojego treningu barków dzisiaj. A potem będzie trening bicepsa z tricepsem. Na razie tyle. Do następnego ćwiczenia musiałem załączyć światło elektryczne, gdyż pogoda dzisiaj jest deszczowa, bardzo pochmurno. I pierwsza seria. Gdy będziecie analizować listę zawodników, to tam są podane daty urodzenia i Grzegorz Zieliński ma podaną datę dwa tysiące dwudziesty piąty. To nie jest jego data urodzenia, po prostu w czasie zgłoszenia taką datę automatycznie sobie wysłał. Nie zwrócił uwagi na to, że trzeba podać swoją datę urodzenia i nacisnął rok ten, który mamy obecnie. To znaczy przy wysyłaniu zgłoszenia nacisnął wyś-, wyślij, a nie, nie korygował tego, co pokazuje mu ech, ta aplikacja zgłoszeniowa. A ten drugi Grzegorz Niewiński to bodajże urodził się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, a więc będzie miał sześćdziesiąt siedem lat na zawodach. A Roman Zydorczyk będzie miał sześćdziesiąt jeden lat. Ubiegłoroczny srebrny medalista. No ja byłem czwarty. Ciekawe, jak to będzie w tym roku. Nagram jeszcze jedną serię ze zwiększonym obciążeniem. Druga seria. Dzisiaj jest taki dzień, w którym jestem pozbawiony chęci do treningu.
Jutro z samego rana czeka mnie podróż do Gorzowa Wielkopolskiego. A dzisiaj jeszcze muszę ogolić swoje ciało, gdyż moja klatka piersiowa jest zarośnięta. Wczoraj to na pewno było widać, przynajmniej ja to widziałem. <clears throat> Trzecia super seria. Ciężar zwiększyłem i to będzie ostatnia seria i koniec mojego treningu.
Pozdrawiam swojego zagranicznego widza, który na, na ostatnim, pod ostatnim filmikiem powiedział, że to niewiarygodne, jak się zmienia moje ciało pod wpływem treningu. Takie posty to cieszą człowieka. Papa, do zobaczenia.